Dzisiaj wam pokażę top pięć gier w Robloxie. Na miejscu pierwszym Epic Minigames. Ta gra, ten tryb polega na tym, że różni ludzie spotykają się w jednym miejscu, na danej planszy i rozgrywają różne minigierki. Na przykład ta. Trzeba rzucać bazuką i pod kogoś. Zademonstruję. Jeszcze pokażę wam trochę urywek. Jak widzicie, teraz umarłem. Na moim koncie znajduje się sto osiem winów i dziesiąty level. Długo w to pograłem, fajnie się w to spędza czas. Polecam na nudne wieczory. Można tutaj jeszcze zdobyć lub kupić za pieniądze z wygranych gier, na przykład taki shake, czy to taka kawka, nie wiem jak dokładnie, i się napić. Takie coś z kościoła, co ksiądz tam coś robi z tym, nie wiem co to, nie pytajcie. Tako pistolet, który naprawdę strzela. Spójrzcie. Ach, ten internet. I hot doga. No, to by było na tyle, a ja wam pokazuję z tego urywki. Na miejscu czwartym znajduje się Natural Disaster Survival. So sorry, jeśli źle czytam. Ten tryb polega na to, że wchodzimy na taką planszę i tam się dzieją różne rzeczy, na przykład jakieś katastrofy, nawet po samym nazwie można to zobaczyć. Mogą być powodzie, ym, jeszcze, no nie wiem, sztormy, burzy, burze piaskowe, burze śnieżne. No i to jest taka jedna z pierwszych gier, której zacząłem w to grać. Taka w Robloxie. Z góry przepraszam za to, że klawiatura tak mi... No słyszycie sami. Po prostu mechaniczna.
I o dziwo ten tryb jest fajny, dlatego że tutaj na przykład na takiej wysokiej wieży lub gdzieś może się wszystko stać. Teraz jest flash flood, czyli chyba, o ile się nie mylę, powódź, ale nie, nie, nie dam ręki. Tak, to jest powódź. I... Oż, kur... Z, z góry można spaść, tak podpowiem. Ten tryb dałem na czwartym miejscu, bo ma dobrą nostalgię. Jest spoko, da się tutaj rywalizować z innymi i tak dalej i tak dalej. Z kolegą fajnie się to pograć. Ja, ja już się przekonałem. Dobra, to był, to, to, to była czwarte mie- to było czwarte miejsce. Na miejscu trzecim Super Speedrun cztery. Chwila, chyba źle, ale niech będzie. Ta gra polega na tym, żeby biegać. No, to tyle. <laughs> A tak naprawdę to jest tutaj chyba tak trzydzieści leveli, o ile się nie mylę. I trzeba pokonywać parkour i można zbierać na dodatkowo karty. Z pozoru się wydaje łatwe, ale jest trudno. No może nie te pierwsze levele, ale zachęcam do grania w to. Po prawo jest time played, czyli ile gramy w to. Tak można sobie liczyć czas i robić speedruny. Polecam się tutaj ścigać z kolegą.
Na miejscu drugim znajduje się One Piece Pirate War. Ta gra jest wzorowana na słynnej mandze i anime One Piece. Ta gra polega na tym, że trzeba zabijać bandytów lub marynarkę, tak jak tu, i mieć coraz więcej kasy i w ogóle statów. A tak w ogóle staty. Jak widzicie, tutaj jest siła blade, no czyli siła miecza, to się expi, tak jak wszystko. Sniper, czyli strzelanie. Defense, czyli życie i Devil Fruit, czyli diabelski owoc expi się. Na czym polegają diabelskie owoce? Już wam tłumaczę. Szukaje się pod drzewami. Są tutaj różne wyspy. Skypiea, wyspa Arlong, czyli Arlong Parks, w ogóle wyspa Bagiego. Diabelskie owoce polegają na tym, że dodają ci specjalne staty. Albo jak masz takie logi, to nikt ci nie może zadać damage'a, chyba że ma specjalną zbroję haki, która ci to umożliwi, żeby bić taką osobę.
Diabelskie owoce dają różne zdolności, takie skille. Na przykład jak wcisnę sobie R na Gorogoronomi, to się tepam. Jak E, to wywołuje trzydzieści milionów watów. Ten owoc jest stworzony bardziej do zatrzymywania przeciwnika niż do bicia, ale też się sprawdza. Na Z mam takie wokół mnie coś, kurde, nie pamiętam. A na X mam mój taki najlepszy atak, już pokazuję. Aj, internet. Coś tutaj nie wychodzi, ale dobra. Je, W to, że robisz tak, że robi się szybciej. Jak wciśniesz double control, to szybciej biegasz. Podwójna spacja to cię tak wybija. I w ogóle, jak się ćwiczy mel, to jeszcze wzrasta stamina. Tutaj można mieć różne statki i podróżować. To już sobie przegrałem tak kilka godzin. Teraz chyba dam timelapsa i poszukam diabelskiego owocu.
Chyba by, to by było na tyle, bo jak widzicie, mój internet mi tylko na tyle pozwala. Więc to było drugie miejsce, bardzo zasłużone. To naprawdę można sobie długo pograć. Na miejscu pierwszym znajduje się JoJo, dokładniej projekt JoJo. Wzorowany na słynnym anime bądź mance JoJo Bizarre Adventure. Sorry, jeśli źle mówię. W tej grze polega na tym, że można tutaj dostać różne standy. Jeśli nie wiecie... A, Zawardo. Zatrzymujący czas. Jeśli nie wiecie, co to są standy, to już wam tłumaczę. W JoJo standy polegają na tym, że ym, to są takie, trudno mi określić, bo jeszcze ich nie miałem, ale takie duszki, które są za wami. Ja mam teraz jednego z tych gorszych, czyli piaski mi jakby sypie. Teraz biorę Rokaka Fruit, Rest Ability i mi się usuwa tego standa, bo ja tego nie lubię. Można dostać za pomocą takiej strzały, która się pojawia co pięć minut, a się y, znika co dziesięć. Teraz użyję.
Teraz dostałem standa, już wam mówię. Mister President. Hmm, to jest jeden z najgorszych standów. Na E ma takie jakby chodzenie. Nie wiem, jak to określić. W tej grze zabija się łudy, czyli znaczy dami, czyli na przykład z łudu, z drewna. One dają expa i można wbijać kolejny level. Pod przyciskiem M można sobie wzmacniać różne umiejętności. Ta gra jest fajna, dlatego że tutaj to tak szybko się nie skończy wasza rozgrywka, bo y, tutaj jest drugi świat, Wenecja, za którego można zdobyć dzięki Big Masterowi. Trzeba tutaj bodajże pięć tysięcy strzał da- dać że, i go pokonać, bo się zrespi na środku. Po pokonaniu go dostaniecie klucz czy tam bilet do Wenecji i będziecie mogli jechać pociągiem. Tutaj można na dodatek cały czas zbierać nowe standy. Oraz tu jest Hamon i maska y, ludzi z filaru. Jeśli nie wiecie o co, jeśli nie oglądaliście anime bądź nie czytaliście mangi, to wam nie będę spoilerował. Lepiej jakbyście zagrali sami albo przeczytali, obejrzeli na przykład anime, to się wszystko dowiecie. No, to by było na tyle z top pięć gier w Robloxie. Do zobaczenia w przyszłym odcinku.